Smog to mieszanina pyłów i związków chemicznych takich jak tlenki węgla, azotu i siarki czy benzoalfapiren. Każdy jest szkodliwy dla zdrowia i może być przyczyną różnego rodzaju chorób. W dużych miastach smog mogą powodować spaliny samochodowe, jednak głównym źródłem zanieczyszczeń powietrza jest spalanie węgla czy drewna, przede wszystkim w starych piecach, które nie spełniają norm emisji spalin. Dlatego też, kiedy tylko zaczyna się sezon grzewczy, w przychodniach wydłużają się kolejki pacjentów.
Zaostrzają się przewlekłe choroby układu oddechowego, a zatem zaostrza się przewlekła obturacyjna choroba płuc, zaostrza się astma oskrzelowa, e, zaostrzają się nawrotowe choroby infekcyjne dróg oddechowych i ci pacjenci rzeczywiście w zwiększonej liczbie pojawiają się czy to w przychodniach, czy na izbach przyjęć.
Dla niektórych osób smog może być szczególnie groźny. Mowa między innymi o seniorach.
Jeśli chodzi o seniorów, to ten wpływ niekorzystny zanieczyszczenia na zdrowie wynika przede wszystkim z licznych chorób, które współistnieją, prawda? Czyli choroby układu oddechowego, choroby układu krążenia, a także z osłabionych mechanizmów kompensacyjnych, które wiadomo z wiekiem u osób starszych nie funkcjonują tak jak u osób w średnim wieku czy też u, u dzieci. Dlatego też przebieg chorób jest cięższy, a i zanieczyszczenia dodatkowo jeszcze zaostrzają i zwiększają częstość hospitalizacji i zgonów.
Jak zaznaczają lekarze, osoby starsze częściej cierpią na choroby układu oddechowego i sercowo-naczyniowego. Zanieczyszczenia powietrza mogą potęgować te dolegliwości.
Dyskomfort w klatce piersiowej, pieczenie, uciski, e, które są stymulowane przez wysiłek fizyczny. One z drugiej strony, jeżeli my zmniejszamy wysiłek fizyczny albo zaprzestajemy wysiłku fizycznego, mijają, to to jest kolejna rzecz, która może wskazywać, że jest to choroba serca. To jest jedna rzecz. Duszność, czyli uczucie nie mogę nabrać powietrza, coś jest nie tak, muszę zwolnić, też powinno być e, zweryfikowane.
Duszności, ograniczenie tolerancji wysiłku, czyli możemy przejść krótszy dystans niż dotychczas to się działo.
Mamy świszczący oddech, mamy częstsze tendencję do powstawania zmian zapalnych w oskrzelach.
To objawy, które mogą się pojawić niemal natychmiast. Są jednak znacznie groźniejsze skutki wdychania zanieczyszczonego powietrza.
Mogą wywoływać przewlekły stan zapalny i y, niestety prowadzić do modyfikacji procesu zapalnego, czyli przyspieszenia na przykład tworzenia miażdżycy, co za tym idzie zwiększenia częstości i przyspieszenia powstawania zawałów serca, udarów mózgu, czy też no, różnych innych objawów miażdżycy.
Wszystko to sprawia, że zanieczyszczenia powietrza, jak szacuje Światowa Organizacja Zdrowia oraz Europejska Agencja Środowiska, przyczyniają się do śmierci około czterdziestu tysięcy Polaków rocznie.
To jest bardzo duża liczba. Ponad czterysta pięćdziesiąt tysięcy osób umiera w Unii Europejskiej na przestrzeni roku ze względu na, na smog. Smog to oczywiście też wpływa na, nie tylko na, na układ krążenia, nie tylko na układ oddechowy, również na układ nerwowy. Częstsze są udary mózgu.
Dlatego też lekarze uczulają, żeby nie bagatelizować objawów chorób serca czy płuc i jak najszybciej zgłosić się do lekarza rodzinnego.
Podstawowym badaniem jest osłuchiwanie, wcześniej oczywiście poprzedzone wywiadem, badanie ogólnointernistyczne. Następnie można takie, taką diagnostykę rozszerzyć o choćby badanie R T G klatki piersiowej czy badanie spirometryczne, echo serca, badanie podstawowe krwi. Natomiast idealnym uzupełnieniem diagnostyki choćby układu oddechowego jest często w zasadzie pomijane U S G układu oddechowego, które daje mnóstwo informacji z takim rozszerzeniem możliwości diagnostycznych w gabinecie lekarza internisty.
Ważna jest też profilaktyka, dlatego przed wyjściem z domu warto sprawdzić stan jakości powietrza w internecie lub telewizyjnej prognozie pogody. W przypadku przekroczenia norm najlepiej zostać w domu.
Jeśli oczywiście możemy, jeśli nie, to te maseczki, które do tej pory używaliśmy w związku z pandemią koronawirusa, maseczki typu F P dwa, F P trzy, one rzeczywiście w pewnej mierze, nawet znacznej, chronią nas przed wdychaniem tych zanieczyszczeń. Więc jeżeli musimy już wyjść i mamy konieczność wykonania długiego spaceru, a mamy w zasięgu ręki taką maseczkę, wiemy, że jest znacznie przekroczona norma zanieczyszczeń, używajmy jej. To na pewno nam w znacznej mierze pomoże.
W przypadku osób starszych kluczowa jest czujność najbliższych. Zimą warto zwrócić jeszcze większą uwagę na zdrowie swoich rodziców i dziadków. Dzieci i kobiety w ciąży. Dlaczego dla nich smog jest szczególnie groźny?
Rozwijający się organizm dziecka, a szczególnie układ oddechowy, są bardziej podatne na te czynniki toksyczne, które są w środowisku, w powietrzu.
Dzieci matek narażonych na smog ma-, miały mniejszą masę urodzeniową, mniejszy obwód głowy, a także mniejszą długość ciała w porównaniu z dziećmi matek mieszkających w środowiskach nieskażonych.
Odpowiemy też na pytanie, co z aktywnością na nieświeżym powietrzu.
Można biegać, ale trzeba wtedy brać pod uwagę alerty smogowe. Najlepiej śledzić to na internecie albo też pobrać aplikację, żeby wiedzieć wtedy, w jaki dzień nie powinniśmy, w jaki dzień możemy biegać.
I sprawdzimy, czy istnieje dieta antysmogowa.
Możemy na pewno mówić o potencjale antyoksydacyjnym diety, czyli tutaj dieta y, może niwelować wolne rodniki, które są wydzielane właśnie przez toksyny, przez między innymi smog.
To wszystko w kolejnych odcinkach programu Czyste Powietrze to zdrowy oddech.